Witam wszystkich po dłuższej przerwie spowodowanej wyjazdami karawaningowymi. Wracam do Was z nowymi pomysłami i chęcią zaprezentowania sprzętu karawaningowego. Jesteśmy dzisiaj przy przyczepie Dethleffs. Zaczynajmy! Za początek produkcji przyczep kempingowych w firmie Dethleffs przyjmuje się tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty rok. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego firma reklamuje swoje produkty pod hasłem Dethleffs – przyjaciel rodziny. To, że hasło to jest cały czas aktualne, będę starał się Wam dziś pokazać, prezentując przyczepę ich produkcji. Dethleffs Nomad pięćset sześćdziesiąt F M K. Nomad, czyli koczownik, to wyższa półka u tego niemieckiego producenta. W roku modelowym dwa tysiące dziewiętnastym katalogowo modelem wyższym od Nomada jest tylko wersja Exclusive. Niżej mamy generację, generację Skandynawia, Campera oraz niskobudżetowego Seajoya i Seagoa. Sam układ pięćset sześćdziesiąt F M K jest następcą układy, układu pięćset sześćdziesiąt S K. Główna zmiana między tymi modelami to użycie lodówki w wersji Slim Tower w wersjach produkowanych obecnie. Po krótkim wstępie przejdźmy do konkretnych elementów przyczepy. Ten typ nakładki z tworzywa sztucznego umieszczonego na froncie spotykany jest w modelach Dethleffsa od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy wszystkie modele przeszły gruntowną zmianę stylistyki. Tworzywo to dokładnie L F I, czyli poliuretan z natryśniętymi długimi włóknami szklanymi. Miejmy nadzieję, że oszczędzi to wielu problemów, jakie występowały w przyczepach produkowanych do dwa tysiące dwunastego roku. Chodzi głównie o pojawiające się pęknięcia. Sama blacha, z którego wykonana jest przednia ściana, jest gładka. Schowek na butle, co nikogo nie powinno dziwić w przyczepie z tej półki cenowej, otwierany jest do góry. Ułatwia to mocno sprawę przy wożeniu rowerów na dyszlu. Na sam zawias należy jednak uważać. Przy nieodpowiednim ułożeniu węży gumowych jesteśmy w stanie je przyciąć. Podłoga schowka to coś, co mi osobiście bardzo się w tej przyczepie podoba. Ryflowane aluminium sprawia wrażenie solidnej podstawy. Sam schowek mieści dwie butle, zbiornik na wodę szarą oraz jest tu jeszcze miejsce na koło zapasowe. To, co na pewno rzuca się w oczy, to zamówiony dodatkowo w pakiecie bezpieczeństwa reduktor Duo Control wraz z filtrami. Wspomniany pakiet zawiera jeszcze system antypoślizgowy Alco A T C. Przejdźmy dalej.
Na ścianach bocznych młotkowane aluminium, a dokładniej rybia łuska w kolorze białym. Możliwe jest skonfigurowanie tej przyczepy w kolorze srebrnym i z gładkimi ścianami bocznymi. Tym, co od razu rzuca się w oczy, są fartuchy dolne, okapniki ze zintegrowanym oświetleniem bocznym oraz olbrzymie koło na aluminiowej feldze. W tym modelu przy konfiguracji zwiększono ładowność oraz rozmiar koła. Omówmy sobie wszystkie klapy i klapki serwisowe. Podłączenie prądu przez wtyczkę C E E od strony przedsionka w okolicy nadkola. Również od strony przedsionka jest dostęp do kasety toalety chemicznej Thetford C czterysta. Wlew za klapą serwisową do obsługi toalety zdradza nam, iż jest oddzielny piętnastolitrowy zbiornik do spłukiwania jej. Po przeciwnej stronie przyczepy mamy natomiast wlew wody podłączony do zbiornika znajdującego się pod łóżkiem francuskim. I już w standardowym wyposażeniu klapę dającą nam dostęp do największego schowka. Z tyłu przyczepy mamy jeszcze jedne drzwiczki. Są one tylko w modelach z podwójnym łóżkiem piętrowym. W modelach z potrójnym łóżkiem piętrowym ta klapa serwisowa nie występuje. Wróćmy jeszcze na chwilę do instalacji wodnej. Złącze City Colorado, które jest montowane za dodatkową opłatą, jest umiejscowione pod podłogą. Uważam to w przypadku umieszczenia złącza przed osią za całkiem dobre rozwiązanie. Zwróćcie uwagę na dach. Wykonany z T W S daje charakterystyczne odbicie światła niczym na szachownicy. Co nam to daje? Główną zaletą dachów wykonanych z T W S jest ich odporność na gradobicie. Całość na zewnątrz okraszona jest przez chromowane listwy i uchwyty manewrowe. Do tego wystylizowany tył, nowoczesny wygląd świateł i grafitowo-szare okna w stylu Rayleigh. Wygląd może nie zwala z nóg, ale na pewno nie ustępuje konkurencji. Powiedzmy jednak o tym, co uważam za największą wadę w tej przyczepie, a będą to drzwi wejściowe. Od zmiany w dwa tysiące trzynastym roku drzwi są jednoczęściowe i we wszystkich no-, modelach Nomadów zawias mają po prawej stronie. To niestety jest przyczyną ich kolizyjności z oknem kuchennym. Wystarczy rozpędzone dziecko podczas gotowania i z wakacji możemy wracać bez okna. Co ciekawe, niskobudżetowy Seagull potrafi mieć w różnych modelach zawias po różnej stronie. Niestety w Dethleffsie, w modelach od kampera w górę, zawiasy mamy wyłącznie po prawej stronie. Sprawdziłem na szybko i u czołowych producentów takich jak Hobby, Knaus, Fendt, Bürstner. Zawias drzwi zależy od układu w modelu i producent stara się wyeliminować problem kolizji drzwi z oknem. Tu mam wrażenie, że księgowi nie pozwolili na taki zabieg. Będąc już przy drzwiach, wypadałoby pokazać Wam wnętrze. Odpocznijmy na chwilę od mojej narracji i spójrzmy na kilka ujęć wnętrza.
Zacznijmy od kuchni. Kuchenka trzypalnikowa z piezozapalarkami, zlew, a poniżej szuflady. Producent chwali się, że stosuje w nich system Quadro z firmy Hettich. Zaraz obok aneksu kuchennego zlokalizowana jest wcześniej wspomniana lodówka w wersji Slim Tower Dometica. Niestety lodówka musiała postawiona być nad nadkolem, co przy niższym wzroście może utrudniać korzystanie z zamrażalnika. Jego drzwiczki mają zawias u dołu. Za kuchnią szafa, a pod nią kombi od trumy, odpowiedzialne za ogrzewanie i ciepłą wodę. Panel do obsługi kotła znajduje się z boku szafki kuchennej. Dalej aneks, umywalki i pomieszczenie W C. W pomieszczeniu W C kaseta z serii Thetford C czterysta ze zbiornikiem na fekalia o pojemności dwudziestu litrów i tak jak wcześniej wspomniałem własnym zbiornikiem do spłukiwania piętnastolitrowym. Do tego wszystkiego zasłonka prysznicowa i uchwyt, który może być pomocny podczas korzystania z niego. Głównym miejscem do spania jest łóżko francuskie zlokalizowane w przedniej części przyczepy. Komfort ma zapewnić siedmiostrefowy materac. Pod łóżkiem schowek z dostępem z zewnątrz, który wcześniej pokazywałem. Środkowa część przyczepy poza opisanym wcześniej aneksem kuchennym to podkowa z kolumnowym stolikiem. Nad przejściem między stolikiem a kuchnią okno dachowe Heki Midi. Zwróćmy uwagę na magnesy w poduchach. Niby szczegół, ale sprawia wrażenie mocno przemyślanego rozwiązania. Sam stół okazuje się troszkę problematyczny w użytkowaniu. Przy konieczności przesunięcia uruchamiany jest często mechanizm składania. Długość siedziska nie do końca można uznać za wygodną. Niestety w tak małej przestrzeni często trzeba pójść na kompromis. Ostatnie miejsca do spania znajdują się na tylnej ścianie przyczepy. Mamy tu podwójne łóżko piętrowe i producent deklaruje nośność osiemdziesięciu kilogramów. Warto zwrócić uwagę na duże schowki, do których dostęp jest od strony łóżek. W przypadku zabawy w ciągu dnia pozwoli to schować w nich pościel lub śpiwory. Natomiast przed snem zmieści się w nich sporo zabawek. Wypada coś jeszcze powiedzieć o lampce z serii Family Friendly śmiesznym żółwiem. Dość nieintuicyjny jest wyłącznik i sporo czasu można spędzić na próbie całkowitego zgaszenia tego oświetlenia. To, co na pewno wyróżnia tą przyczepę, to ilość szafek. Spokojnie zmieści się w nich rodzina dwa plus trzy, nawet przy wyjeździe zimowym.
Producent w katalogu chwali się również oświetleniem L E D owym. Zwróćcie uwagę na oświetlenie w tylnej ścianie kuchni. Moją uwagę zwraca również spora ilość podcięć w meblach. To system Air Plus zapewniający cyrkulację powietrza i odpowiedni rozkład temperatury w zimniejsze dni podczas używania ogrzewania. W przypadku Tomka, który jest użytkownikiem tej przyczepy, można powiedzieć, że historia zatoczyła koło. Dethleffs zakupiony został w tym samym miejscu, w którym Tomasz w dwa tysiące szóstym roku zakupił swoją pierwszą przyczepę. Mówimy tu o centrum kampingowym Kutno. Firma ta przez te lata z komisu z używanym sprzętem rozwinęła się do poziomu jednego z większych dealerów w Polsce. Tak pokrótce przedstawia się model pięćset sześćdziesiąt F M K, a wszystkich zainteresowanych konkretnymi rozwiązaniami technicznymi zapraszam do kolejnego drugiego odcinka, który pewnie przygotujemy wkrótce. Dajcie znać w komentarzach, co w prezentowanym modelu podobało Wam się najbardziej. Do zobaczenia na kempingach. Cześć!